Witam wszystkich bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Witajcie, moi drodzy. 21 lipca 2019 roku jest już po evencie. Event bardzo udany, chociaż czasami jak zwykle siadały serwery. Niektórym się udało obejrzeć go, niektórym się go udało obejrzeć, niektórym się nie udało. W każdym bądź razie animacja bardzo fajna, bardzo fajnie to wyszło i już jest po. I teraz pytanie konkursowe na dzisiaj jest takie. Jak myślicie, jak zakończy się, jakim eventem, jakim wydarzeniem zakończy się sezon 9 i rozpocznie się jubileuszowy sezon 10? To jest pytanie na dzisiaj, a jednocześnie chciałem pogratulować użytkownikowi Kamcio Lul, który wygrał wczorajszą edycję konkursu z odpowiedzią na pytanie o jego ulubioną skórkę męską. Napisał, jaka to skórka, z jakim i wytłumaczył dlaczego. W miarę rozwinięta odpowiedź, dziękuję. Proszę, skontaktuj się ze mną. Masz tam dokładnie napisane, co i jak zrobić. Moi drodzy, zanim ruszymy, jeżeli jesteście zainteresowani, jeżeli będzie was wystarczająco wiele osób, zrobimy dzisiaj giveaway na seryjny siekacz. Ewentualnie będzie można sobie wybrać jakiś item w tym samym zakresie, czyli taryfiarę albo emotkę. Także jeżeli jesteście zainteresowani taryfiarą, ladaco bądź seryjnym siekaczem, proszę bardzo, zapraszam. Zajrzyjcie na live'a o 14. Lecimy o 14 z customy, z nagrodami, kwalifikacje i gdzieś w trakcie ten jeden giveaway. Także to się wydarzy dzisiaj, a my w międzyczasie lecimy ze sklepem. Moi drodzy, Miedziana Osa. Japoński ninja, podobny do Genjiego z Overwatcha, bardzo podobny. Na plecach ma tygrysa, głowę tygrysa z nunczakiem w zębach. Śmieszne buty ma takie, wyglądają jak stopy, ale to ewidentnie jest metal. Gotów do skoku, pasiasty łowca się nazywa jego plecak. No i to jest Katatech. Metalowy karateka. Fajna sprawa. Jak również jeszcze jedna nowość. CUKS. Nieprzewidywalna i pamiętliwa. Też Katatech. Też droidka, taka... Wygląda na to, że to jest taka androidka. Też fajnie zrobiona i też ninja. Na plecach oczywiście katana. Tachna. Po ostrzu miecza. Taka krótka katana widzę. Z tych krótszych. Bardzo fajna, bardzo fajnie zrobiona skóreczka. Bardzo taka techniczna, cyberpunkowa. Luz.
Troszeczkę prostszy floss, z tego co rozumiem. Dowódca drużyny mechów, oczywiście nadal w sklepie. Zawiera zintegrowaną emotkę dla dowódcy drużyny, turbodoładowanie, seryjny siekacz. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany, zapraszam. Giveaway na ten item odbędzie się dzisiaj. I malowanie dla drużyny mechów. Cały zestaw nazywa się Ostatnie Starcie. Dodatkowo w sklepie LADACO. A, przepraszam, źle powiedziałem, LADACO wam nie zgiftuję. Mogę wam zgiftować taryfiarę, sen na jawie, bądź te miecze. Przetańcz cały dzień. Proszę bardzo, sen na jawie. Taryfiara, skórka znana i popularna. Zapraszam bardzo serdecznie. Prawdziwe serce. I jeszcze jedna nowość, którą prawie przegapiłem. Dopasowane do zestawu Katatech malowanie. Takie metalowo emaliowane, błękit i taki pomarańcz. I ostatnie to Dream Fit, tak? W dzisiejszym sklepie. I to wszystko w dzisiejszym sklepie, moi drodzy. Mam nadzieję, że niczego bardzo nie przegapiłem. Zapraszam wszystkich na 14. Tak jak mówiłem, będzie się dużo działo. Będą customy, będą kwalifikacje, będzie giveaway, także do zobaczenia o 14, moi drodzy. Trzymajcie się. Hej, hej. To był sklep na niedzielę 21 lipca 2019 roku. Ja jestem Kocur. Cześć.